Elo, myślicie pewnie tak. No, to już co wczoraj pogadał, to już się na tym Steamie nic nie dzieje. Dupa, dupa. Chuj. Dzieje się, tylko mi się już mówić tego nie chciało. Ale jeszcze jest taka idea w ogóle. No, przecieram sobie oko. No, pokażę zaraz. A, wyłączyłem floata, to spoko, nie? To jak wam się będzie chciało, to, to jest w ogóle skinplace, co wejść można. Jak se chcecie, to sobie wejdźcie, nie wiem, róbcie co chcecie, o, o ten. Ale są Dreamsy, nie? Na stronie, tak o. I jakby matematyką wychodzi, że warto je wziąć do floata. Tak wychodzi. Ja nie wiem, czy bardziej się opłaca wziąć z małpy, czy yy, kupić na Steamie. To zależy, skąd macie pieniądze. O tak to powiem. Ale do floata się je opłaca wziąć. Czy warto wziąć, wejść na stronę i bezmyślnie je wypłacić? No ja bym powiedział, że raczej nie. Ale jak ktoś ma Dreamsy, to co można tak flipnąć, bo to tego no jest trochę. Nie, może nie jakoś milion, ale trochę jest, więc jakby całkiem spoko. Całkiem spoko. Dobra. Kurwa, pa. Zobacz to. Zobacz ten trik. Wiecie w ogóle, że mi tak ręka tak no, pojebane. Ale pana to. Widzisz to, kurwa? Widzisz to? Ja pierdolę. Ale niezłe jaja, co? Ja pierdolę. Ale jaja, nie? Ja jebie. To zajebało dwa iks w miesiąc, kurwa. Wy to czaicie w ogóle? To jest pojebane. I o czym ja, kurwa, mówiłem? Bo było takie. Ty, o tobie, kurwa, mówiłem. Dosłownie, kurwa. Przed chwilą jeszcze. Przed chwilą. Wzią- widzicie to? Znowu jest, kurwa. O Boże, papieża wybierają. Ja jebie. Normalnie tak o papieża za chwilę wybiorą. Chyba. Biały dym leci. No co się w ogóle dzieje? O co chodzi? A ty? Co z tobą? Powiedz, czemu ci źle i czego ci brak. I w ogóle te wszystkie skurwisyny to zrobiły taki performance, ja pierdolę. Ale fajnie, ja się cieszę, bo ja o tym pierdolę i pierdolę i pierdolę, jak taka zdarta płyta. Myślicie tak, uuu, coś tam, kurwa, ale nie. Chuja, kurwa, chuj, naprawdę, chuja, dupa. Yy. No. Czajcie, o co by? No ta, tam. Mordeczki, kurwa, ja wiem, że na pewno istnieje wśród was jakaś jedna osoba, która wcześniej powiedziała tak, a chuj, kurwa, coś tam, rozpierdol, o, dziwki, dragi, lasery i tak dalej, jak było tu. I była taka osoba jak chuj, bo niemożliwe, kurwa, że nie było. No właśnie, to teraz ta osoba może przyjść i powiedzieć tak. Ale bym se kupił wspierającego za dwa, co? No niezłe, co? Za dwa, za dwie dychy, tak o, dwie dychy wydać? Mocny statement, co? Ja pierdolę, a z tobą co jest? Chuj.
Ja pierdolę. Ale te tanie to nieźle zrobiły, co? No wiem, wiem. Zajebiście, nie? No wiem, wiem, wiem. Ja czuję, że ja chyba jestem najlepszy, nie? A czy, czy ja jestem najlepszy? Czarmy są spoko, nie? A ja se tylko na nie patrzyłem cały czas, to se mówiłem tak. Ale one odbiją, ja pierdolę, ale one odbiją. I to nie wiem, w sensie czy odbiją, czy nie odbiją. No kurwa chuj mnie to obchodzi, ale czułem, że coś się kurwa święci, czajcie, wszyscy święci chodzą uśmiechnięci.